Szkolne Młodzieżowe Schronisko w Zarzeczu aż tętni życiem. Przygotowania do Świąt Bożego Narodzenia idą pełną parą. Co dzisiaj się tutaj dzieje i nie tylko dzisiaj?
No po raz kolejny już chyba bodaj 20. raz rozpoczęliśmy cykl imprez pod nazwą Boże Narodzenie w Beskidach. To są takie dwa cykle imprez, Boże Narodzenie w Beskidach i Wielkanoc w tradycji naszych przodków, których tą największą wartością jest to, że cenimy sobie, chcemy ocalić naszą piękną tradycję od zapomnienia. Rozpoczęliśmy jak zwykle warsztatami folklorystycznymi pod tą samą nazwą, czyli Boże Narodzenie w Beskidach. Głównym celem warsztatów jest zapoznanie się z naszą tradycją bożonarodzeniową, ale też nauka budowy rekwizytów obrzędowych, ozdób świątecznych. Warsztaty skierowane są dla dzieci i młodzieży z terenu całej Żywiecczyzny. Dzieci przyjeżdżają tutaj, tutaj mamy taki klimat dla nich. Zaprosiliśmy oczywiście twórców ludowych i etnografa Muzeum Miejskiego w Żywcu, pani Barbarę Rosiek. No, tradycyjnie warsztaty rozpoczynają się krótkim wykładem na temat naszych pięknych zwyczajów świątecznych prowadzonym przez Barbarę Rosiek, a później Marysia Grzegorkowa, Basia Wandzel, bibułkarki, gawędziarki i Bóg wie co jeszcze, bo to są naprawdę fantastyczne dziewczyny. Przedstawiają swoje tajniki, które na co dzień kultywowane są jeszcze w domach rodzinnych.
Pod znakiem tradycji przebiegają dzisiejsze warsztaty. Czego dzieci na przykład dziś się nauczyły?
Dzisiaj robimy dekoracje na drzewko, na choinkę, wykonane z opłatków, czyli kuliste światy z kolorowych opłatków i różne ozdoby na bazie papieru i na bazie bibuły.
Dzieci mówiły, że to są ozdoby, które robiły się kiedyś. Dlaczego to jest tak ważne, żeby to dzieciom przekazać?
Dzisiejsze choinki są zupełnie inaczej przystrojone. Brakuje na nich tego, co kiedyś było obowiązkowe, czyli jabłka, orzechy, coś ze słomy. Dzisiaj są to sztuczne rzeczy lub cytrusy, które u nas nie rosną. I skoro to drzewko bywało w przeszłości potem już coraz większe, trzeba je było udekorować własnoręcznie wykonanymi ozdobami na bazie tego, co było dostępne w naturze lub tego, co można już było zakupić, czyli na przykład bibułę, kolorowy papier, ale też były wydmuszki z jajek, mogły być jakieś piórka barwione na kolorowo, mogły być szyszki pomalowane wapnem. Ten czas przedświąteczny właśnie był takim czasem spędzanym wspólnie. On jednoczył, łączył wszystkich, zwłaszcza młode pokolenie i babcie, które pokazywały, jak te ozdoby się robi, jak wyglądały, a dzieci uczyły się, ale też mogły sobie wymyślać jakieś własne propozycje, także pojawiały się też aniołki, różne, różne dekoracje.
Muszę powiedzieć jeszcze, że warsztaty bożonarodzeniowe to nie wszystko, bo już jesteśmy w trakcie rozstrzygnięcia konkursu literackiego, którego mottem jest piękna kolenda Wandy Chotomskiej. Myślę, że kolejne wzruszenia nas czekają, czytając tę pracę, ponieważ od jutra będziemy tę pracę czytać również w gronie Jury związanego z naszymi zwyczajami, obrzędami ziemi żywieckiej. No i niebawem konkurs plastyczny. Wysłaliśmy zaproszenie do wszystkich szkół powiatu żywieckiego. Zjadą się dzieci, aby w Miejskim Centrum Kultury pod okiem etnografów, plastyków wykonywać własne prace związane właśnie z naszymi pięknymi świętami. No i zwieńczeniem tej pięknej idei Boże Narodzenie w Beskidach będzie karnawał beskidzki, który odbędzie się 26 stycznia w Miejskim Centrum Kultury. Już teraz chciałbym zaprosić, będzie tam wszystko, co najpiękniejsze, a więc twórczość ludowa, będą tam koła gospodyń z daniami regionalnymi, no i oczywiście występy na scenie.